Jak nazywa się para w Rosji? Związek Radziecki. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Urbix i witam was w najlepszej serii na tym kanale, w Królu Fify dziewiętnaście, jakby nie było. Ostatni sezon wygrał ex aequo z Lachem i P L K D. Dolar, którego zapraszam!
Siema, siema.
Siemano, jak się czujesz? Ile grałeś mniej więcej godzin w FIFA dziewiętnaście w sumie?
Nie za wiele, nie za wiele, ale, ale przyskilowałem trochę.
No, to wiemy. Tak?
Tak.
O, o, o. A wy napiszcie już teraz, kogo chcecie zobaczyć w następnym odcinku i koniecznie zasubskrybujcie ten kanał i zostawcie łapkę w górę. Dobra, lecimy. Zasady będą praktycznie te same co w tamtym sezonie, bo dochodzi nowa konkurencja, strzały z dystansu, które będą za dziesięć punktów. Ciekawie, ale zaczynamy tak jak rok temu od sam na sam. Okej, ponieważ yy, to jest jedyny odcinek, gdzie gramy we dwóch, zaczynasz, Messi wykonujesz, tak?
Tak jest.
No to uwaga, Messi! pięć punktów!
Pewnie, pewnie.
Już piąteczka siadła. Nie, pewnie, dobra, pięć punktów dobrze się zaczęło, bo chyba w tamtym <laughs> sezonie coś ten począteczek, z tego co pamiętam.
No bo ten Coutinho wtedy, o właśnie siedzi obok niego, ale zobaczymy, zobaczymy.
Jeszcze masz dwie próby. O, druga próba. No i teraz, no nie wiem. Ja nic nie robię.
Pewnie.
<laughs> No nie wiem.
Pewnie, nie, nie. To to...
Jest dziesięć punktów. Ja tylko przypomnę, że mogę się przesuwać bramkarzem i wychodzić. Okej, trzecia próba i ostatnia. Czy będzie komplecik? Czy będzie komplet? I wyszedł bramkarz, tak jak mówiłem.
Ale spokojnie, to się nadrobi, to się nadrobi.
Okej, czas na drugą konkurencję, czyli na strzały z dystansu. Czas na strzały z dystansu. Nowa konkurencja, tak jak już mówiłem. dziesięć punktów za każdy, w sumie do zgarnięcia trzydzieści. I ponieważ pierwszą próbę mamy już za sobą, ale nie, nie nagrałem dźwięku, to możecie zobaczyć ją właśnie teraz, tylko tak jak mówię, bez naszego głosu. Okej, druga próba. No, tam się nie nagrał dźwięk, ale już jest okej. Strzał z dystansu, Leo Messi i broni De Gea, słabiutko.
Nie, bez sensu zrobiłem, bez sensu. I będzie z pierwszej? I to jest bramka! Ty nawet się nie spodziewałeś.
Nie, ja, ty jesteś tak głupi, masz takiego farta. Ja, ne, <laughs> ja nawet...
Ty się nawet nie spodziewałeś, ale widzisz. <laughs>
Messi wolej, Messi wolej prawa noga, wiesz co?
Przyskilowany.
Żeby...
<laughs>
Nie dam ci za to dziesięć punktów, tylko dam ci za to jedenaście. Ten jeden...
A.
<laughs> Jeden punkcik może ci później uratować. No ale kurde, kto by tak zrobił sam na sam z dystansu, słuchajcie. Nikt. Nie?
Widzisz. Zaskoczenie.
Dobra, czas na trzecią.
Bo ja mam tego skilla, nie?
Czas na rzuty wolne, moja ulubiona konkurencja, bo ja nie wiem, czy w ogóle ktoś strzelił wolnego w tamtej serii. Mam nadzieję, że w tej będzie inaczej. I może właśnie teraz Leo Messi za piętnaście punktów, w sumie czterdzieści pięć do zdobycia, ale jak zdobędziesz piętnaście, to będzie i tak już fenomen. Ja nic nie robię, nie ruszam się murem, nie ruszam się bramkarzem. Proszę bardzo, obserwujemy, jak się strzela rzuty wolne. Leo Messi.
Pod większą presją nie mogę się postawić.
<laughs> No zobaczymy. I tak dobrze.
Dobra, czas y, jakby przełamać tą passę i trzeba w końcu strzelić y, z tego rzutu wolnego.
Druga próba. A jeszcze masz...
Ja się kompletnie nie czuję się mocy w tej...
Jeszcze...
To jest tylko intuicja, wyczucie, to zero skilla ogólnie. Tu jest wszystko, to jest takie... Tu niby wykalkulowane, a tak naprawdę... Za bardzo, okej.
Teraz już może wiesz, jak strzelisz.
Okej, dobra, do trzech razy sztuka. Trzecia próba.
Tak jest.
Zobaczmy, y, jak teraz się zachowa.
W sumie dobra siła. O!
Ja!
Ja! Kurde, ja ci kibicuję, no bo wiadomo, no ja każdemu kibicuję.
Nie. <laughs>
Zobaczmy powtórkę. Myślałem, że gol, powiem ci szczerze, w pierwszej chwili. Dawid De Gea.
Ja myślałem, że za bardzo, y, za, za blisko środka będę uderzał, ale chyba idealnie było. Tylko za mało chyba siły było.
Ładnie. No, niestety. Przechodzimy bardzo płynnie do następnej konkurencji, czyli rzuty rożne. Każdy za dziesięć punktów. Tak samo ja nie ruszam się z zawodnikami, bramkarzami, nic nie robię. Także tylko dobrze wrzucić i strzelić bramkę. Strzelasz kimkolwiek, ważne, abyś wrzucał zawsze tym samym zawodnikiem. Także już Messi został wybrany i
Ciężko, oni mają tą silną, wysoką obronę, ale zaraz coś wykminimy.
to nie może się udać. Ja!
Nie!
Nie, dobra.
Mordo, jakby to, jakby to była bramka, to myślę, że max punktów bym musiał dostać.
No dziesięć.
<laughs>
<laughs> Czas na rzuty karne. Przypominam punktację. Strzelony trzy punkty, jeżeli obronisz pięć punktów, a jeżeli nie strzelisz, no to minus jeden. Także jedziemy. Powodzonka.
Powodzonka.
Nie wierzę. Nie wierzę.
Miałem się tam rzucić, ale coś mi mówiło, rzućcie w drugą, ale właśnie, zawsze pierwsza myśl najlepsza, dlatego już teraz strzelam, nie widzisz? Nie, no bez przesady.
A, no masz, miałeś strzałkę niestety, także minus jeden.
No, bez sensu. Dlaczego miałem celownik? To twoja wina.
Spokojnie.
Bez sensu.
Okej, Leo Messi.
Pewnie w środeczek. Pewnie w środeczek.
Trzy punkciki, trzy punkciki, elegancko.
I obroniony!
Ty kurde dobrze bronisz.
Tak jest.
pięć punktów. No jeżeli ostatnia twoja próba, jeżeli teraz strzelisz, masz trzy punkty, jeżeli nie, to nie. Ale ja to, ja to bronię, ja to bronię, widzowie.
Pewnie. Jak cała ta konkurencja. <laughs>
Na razie idzie ci całkiem nieźle, ale jeszcze ostatnia konkurencja, chyba twoja ulubiona, czyli paczki. Przypominam zasady. Twoim zadaniem jest odgadnięcie overallu zawodnika z paczki za siedem i pół ka, który się pojawi.
Mhm.
Czyli ten, który się pojawi, musisz odgadnąć. I teraz tak, jeżeli odgadniesz, to masz aż piętnaście punktów. Ale żeby nie było tak ciężko, możesz pomylić się o dwa w jedną bądź w drugą stronę i wtedy dostajesz pięć punktów. Wszystko jasne?
Okej, jasne.
Czy jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
No to słucham. Co według ciebie się tutaj pojawi? Jeżeli robić to różnicę, otwieramy za Japońcy. Wy widzicie na górze i teraz jaki jest stan. Mam tylko pięćset, więc nie będzie przewalania żadnego. Żebyś nikt nie gadał, że ustawione.
Eee, I teraz tak. Powiem ci, że ja obstawiam overall siedemdziesiąt, siedemdziesiąt siedem.
<laughs> Okej, ja akurat dzisiaj oglądałem nasz odcinek i ty też ustawiłeś siedemdziesiąt siedem.
Tak?
Leci paczka! Powodzenia! Powodzenia, ale będzie teraz ikona. Nie ma walkoutu, dobry znak dla ciebie, jak najbardziej. Nie ma banerów. pięć punktów. pięć punktów. No, dobre i to, no.
No dobra i to.
Jeszcze masz dwie szanse.
Okej.
Co tym razem?
Eee, tym razem wydaje mi się, że będzie lepiej. Znaczy wydaje mi się, no tak strzelam, no, to, yy, że będzie lepiej, ale nie dużo lepiej, dlatego postawię siedemdziesiąt osiem.
No wiadomo, no. No dobra, no to ja ci życzę tego siedemdziesiąt osiem, odkładam pada, paczka się otwiera. No i uwaga, co tu będzie? Boom. O kurde. Jest szansa. Ja nie mogę, jakiego masz pecha. Znaczy no pecha, i tak po te pięć punktów ważne.
No i ta, tak, to bardzo ważne, te pięć punktów, tak czy siak.
Bo jakbyś... Tak, ostatnia szansa na zgarnięcie piętnastu punktów. Nawet jeżeli trafisz pięć, będzie bardzo dobrze. Chcesz otworzyć?
Mm, Okej, mogę otworzyć.
To ty otwieraj, bo, bo teraz ja otwieram dwie. Tylko powiedz jaki overall.
Og- ogólnie wydaje mi się, że mam dwie opcje. Albo czuję, że będzie mocniej w górę, czyli typu osiemdziesiąt dwa, trzy, albo będzie bardzo podobnie i znowu będzie y, ten sam overall i będzie siedemdziesiąt, y, no powiedzmy dziewięć, ale y, okej, skoro idziemy po...
Albo gorzej. <laughs>
<laughs> skoro idziemy jednym y, w górę, to postawmy teraz siedemdziesiąt dziewięć.
Okej.
No ciekawe. Dobrze, jest na razie bardzo dobrze. Jest ok. Może być. osiemdziesiąt.
Tak jest!
Jest! Piąteczka, piętnaście punktów! Ale myślałem, że jak się nie pojawia, że będzie mocniej, wiesz?
Mhm.
Ale jednak nie. Jednak ja o tej grze to za wiele nie wiem. Jak ogólnie ocenisz swój występ?
Yy, wiesz co, mam takie bardziej pewne odczucie, jakby, że chyba poszło mi troszeczkę lepiej niż ostatnio. Yy, no ale wiadomo, no w wielu konkurencjach to był przypadek, szczęście trochę, ale no nie zapominajmy, no i gdzieś tam ten skill na pewno może gdzieś tam się pojawił. No zobaczymy.
No, może, nie, na pewno lepiej jest, tak? Znaczy, no nie wiem, to ile punktów wy widzicie, my zobaczymy dopiero w montażu, ile, bo nie zapisywaliśmy sobie.
Mhm.
Ale mam dobrą wiadomość dla ciebie. Jesteś liderem na razie!
Essa! <laughs>
Wy widzicie w tym momencie ranking. Tutaj za wiele nie ma. I co?
Jestem pierwszy i ostatni.
Wow. Słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję. Przypominam, piszcie, kogo chcecie zobaczyć w następnym odcinku Króla Fify dziewiętnaście w drugim sezonie tej świetnej serii. Ja ci bardzo dziękuję za występ. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał.
Również dziękuję.
No i widzimy się w następnym odcinku. Na razie!